Siemaneczko, z tej strony Minecraft Midock. Witam serdecznie w mym trzecim odcinku ze Skywarsów. Tak jest, trzecim odcinku. Arena już się zaczyna za cztery, trzy, dwa, jeden i lecimy. Tak jest. O, spadł, nie tam nie chciałem. Dobra, o, jest łuk, nice. Yy, Okej, bierzemy itki, ładnie. Kurczę, aha, jeszcze tutaj będzie, już zapomniałem, że jeszcze druga skrzynka. O, ktoś mi spamuje na fonie. Yy, druga skrzyneczka, nice. O, kurde, <laughs> czekajcie, muszę chyba telefon wyciszyć, ale spokojnie, grać będę, grać będę. Hop, nice, nice, nice. I telefon wyciszony, ładnie, oddalam go od siebie. Okej, może słychać w oddali jakieś głosy małych dzieci, już mój brat tam hałasuje. No cóż, a ja tutaj będę się sępił z łuczku. Mam nadzieję, że, że przeżyję wszystko. Okej, lecimy. Tutaj już budulec. O, tam jest jakiś lejmus. I, i, i. Tak, nice, okej. Spadł. Uwaga, uwaga. Uwaga. Gdzie, gdzie on jest? Tam. Spadł. What the fuck? Co za ziomuś? Ty, dostałem fraga, what the fuck? Pff, dostałem fragusa, nice'owo. Okej, to w sumie ładnie, zacząłem od fraga, a nie od padnięcia. No cóż, idziemy dalej. Kurde, mam mało strzał. Okej, idziemy do przodu, czy gdzie by sobie to pójść? Nie, pójdę do niego. Yy, zobaczymy, może będzie jakieś fajne itki zostawił, bo z tego co widziałem, to chyba nie miał żadnego eku. Okej. Lecimy, lecimy. Mam nadzieję, że nikt nas nie zrzuci. Nice'owo, cofamy się, leciutko, rozdawamy wodę już tak na wszelki wypadek. O, no właśnie, bo już tu w nas strzelać chcą. Lepiej się schowam na chwilę, niech ten inny cel znajdzie. O, już ktoś kogoś zabił, nice, ładnie. O, strzała, dzięki. <laughs> Będę miał więcej amunicji, żeby w ciebie strzelać chyba to. Okej, dobra, to lecimy dalej do niego na wyspę. Może coś tam zostawił. Jakiś prezencik. Więcej strzał. A w sumie nie, strzał by nie zostawił, bo przecież sam strzelał, nie? No cóż, idziemy, idziemy, idziemy. Okej, już niedaleko. Nie, rozlewać wodę. Nie, nie rozlewam wodę, bo po co jeszcze tylko tracę. Dobra, i wchodzimy do góry. Hop, hop, hop. Najsofo.
Bo tam ktoś jest? Ja nikogo nie widzę. Skorzystam trochę z niego w budowli. On coś... Och, weźmie jeszcze sobie bruk, bo jest więcej klocków. No Jezus, po co ja schodziłem? Dobra, trudno, właśnie. Yy, no nic nie ma, kurde, szkoda. Stośnie, nikogo nie widzę. Się przejdę trochę. O. I jeszcze chyba, dobra, woda. No przecież jakbym sobie nie wylał, to bym spadł. No dobra, cóż, idziemy, idziemy. O nie, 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 fuck, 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 nie! Kurde, wykrakałem. Dobra, dobra, trudno, widzimy się na następnej arenie. Witam serdecznie na drugiej arence, tak jest, która zaczyna się już za niecałe pięć sekund, wow! Okej, i lecimy. I pierwsza skrzyneczka, coś fajnego, eee, trochę dupnie. No cóż, a w drugiej skrzynce jeszcze większe gówno. No dobra, cóż, ale damy radę. Co tam jeszcze bym chciał wam powiedzieć w tym dzisiejszym odcinku? Tak jest. Już niebawem będzie nowa seria y, z modami, tak jest. Właśnie mi się tak przypomniało. Już niebawem kolega mi chyba yy, już niebawem będzie wgrywał mody wszystkie na laptopa, bo jeżeli ktoś nie wie, to nagrywam na laptopie. I będę no po prostu niszczył w ten... Oj, co mi się to włączyło. Yy, niszczył w tych mm, na modach. I tutaj wielkie podziękowania dla mojego kolegi Adriana, który już się za to zabrał. Yy, jestem mu bardzo wdzięczny i już niebawem też będę miał takiego ekstra tekstur paka, który mi kombinuje właśnie mój kuzyn Kacper. Yy, to będzie taki, taki trochę do P V P, a P V P będę też troszkę nagrywał. Jednak nie, nie skończę z tym. O, nice, jest frag. Nie skończę z tym P V P, bo po co? Fajnie mi się grało. To będzie taka osłoda do kanału. Wiem, że P V P to każdy nagrywa, ale cóż, będę nagrywał, bo nagrywać będę te P V P, bo co mam robić w wolnym czasie, jak nie nagrywać P V P. Okej, wrócimy się do swojej bazy. Chyba że spadniemy, dobra, cóż. I lecimy. Okej, tutaj nikt mnie tu nie za... O, już idzie ktoś. No dawaj, chodź. Strefa. Tu, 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 tu. Dawaj, lecisz, lecisz, lecisz. Tak, spadł, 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 spadł. Jo, jest, zdążyłem do wody. O nie, nie spadł, jest, mam fraga, nice. Okej, ładnie, ładnie. I lecimy w górę, płyniemy, płyniemy, płyniemy.
Co by tu można? Popatrzeć w dół, w przepaść, płynąć w górę. Okej, no z serii z modów wam chyba wszystko powiedziałem. Nie wiem, kiedy ją zacznę, ale na pewno już niedługo. Tutaj wielkie podziękowania dla kuzyna, mojego kuzyna i właśnie Adriana. Okej, o nie, fuck, to jest ziomek, o nie, żelazna kuma. Fuck, zabrał mi wodę. Kurde, zginąłem, dobra, widzimy się za niebawem na ostatniej arenie. Do zobaczenia. A, zapomniałem jeszcze, miałem wam tak przypomnieć o tym, że jeżeli zauważyliście w prawym górnym rogu, mam swoją, jakby to powiedzieć, ikonkę mojego skina. To takie małe info. Widzimy się za trzy, dwa, jeden. Z powrotem na ostatniej już arence, tak jest, która zaczyna się za siedem, pięć, dobra, sekund. I tak, jest to, miejmy nadzieję, fajna rozgryweczka, w której dużo zrobię. Okej, pierwsza skrzynka, nice, w miarę fajnej rzeczy, itemsy nice'owe. O, tutaj też spoko. Może uda mi się coś tutaj namieszać w tej arence. No bo w końcu dzisiaj nic nie wygrałem, z tego co tu widzę. Okej, odrzut, nice, coś do picia, śnieżki, exp. Okej. No i jeszcze budulec by się przydał, nie? Na pasku. No to pójdźmy do jakiegoś ziomeczka. Gdzie jest jakiś ziomeczek? Dajcie mi ziomeczka, żebym mógł go sklepać. Okej. Tam się chyba coś dzieje. Okej, woda. Więcej wody. I lecimy do przodu. O dobra, widzę go, jest. Jest ziomeczek. Albo wiecie co, pójdźmy sobie górą. Wielu, wielu osób ma taką ta, ta, taktykę. Jezus, mój skill z parkura jest równy zero. Zero, zerze, O M G, jeszcze mi się język łamie. No dobra, może teraz wyjdzie mi ten skok? Tak, najsowo. <laughs> Z parkura nie będę nagrywał, bo nie wiem, czy dam radę przeskoczyć chociaż jeden klocek. Okej, i lecimy do tego ziomeczka. Lecimy, lecimy, lecimy. Jezus, jak spadnę, to i tak koniec, bo po co, nie? Yy, nagrywać. To będzie koniec. Ten odcinek będzie już chyba najdłuższy w ogóle. O, ziomuś poleciał. Ja sobie rozleję wody, żeby skończyć tak jak on. Fuck, fuck, nie! Kurde, dobra. Do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć, pa. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli Ci się spodobało, zostaw łapkę w górę. A i kliknij subskrybuj na moim kanale. Narka!